Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać album z wycinkami w Samsungu Galaxy Note 10.1 edycja 2014. Działa identycznie jak w Samsungu Galaxy Note 3, no ale może ktoś po prostu nie oglądał tamtych filmów, bo nie był zainteresowany właśnie Note'em. I tak, no po pierwsze, no żeby przejść sobie do albumu z wycinkami, no albo tu przechodzimy tutaj, bo mamy wyciągniętą ikonę, albo oczywiście przechodzimy sobie również tutaj. I po przejściu do albumu z wycinkami, no to jest, na początku mamy zawsze taki ekran startowy. Generalnie ja już sobie tutaj utworzyłem jakieś te swoje albumy. Mam jeden zwykły album z wycinkami i drugi mam na przykład GSM. I tak jak widzicie, że na przykład, nie wiem czy to, o, tu znowu się nie udało, bo znowu nie możemy odtworzyć tego filmu. W każdym razie o co chodzi? Tak samo było na Note 3, że część aplikacji, może ja trochę ściemnię ten ekran, żeby było lepiej widać. Część aplikacji jakby no, nie zawsze chciała współpracować. Na przykład YouTube miał problem z tym, żeby po prostu wykrywać po zaznaczeniu, że to jest film właśnie, żeby można było go tutaj oglądać. Bo generalnie jaka jest jakby intencja całego programu, czy tej całej aplikacji album z wycinkami? Rzeczy, które sobie znajdziemy w sieci, gdzieś na tablecie, gdziekolwiek, cokolwiek nam się spodoba, zaznaczamy sobie przy pomocy polecenia wskazywanego, o którym powiem później, i po prostu w ten sposób zaznaczamy sobie. To jest taki nasz pocket, że po prostu wszystko wrzucamy sobie na później do przeczytania. Też na takiej zasadzie, że nasze ulubione rzeczy, które byśmy chcieli. Czyli na przykład powiedzmy przechodzimy sobie, no powiedzmy do przeglądarki. Zróbmy tak, to najprościej na początku. Mam jakiś tutaj, ja akurat ten ze swojego bloga tutaj wszystkie, jakiś tam swój post wrzuciłem, ale generalnie bierzemy sobie jakikolwiek inny post i w tym momencie, jeżeli weźmiemy sobie ten post, to możemy sobie zaznaczyć, wystarczy część zaznaczyć i cały artykuł jakby ląduje właśnie w albumie z wycinkami. Przyciskamy przycisk nad ekranem, robimy sobie album z wycinkami, no i zaznaczamy sobie całość. Tak, mniej więcej troszkę z tekstem i cały tekst powinien nam się tutaj znaleźć w tym artykule. Czy całość się zaznaczyła, to nie wiem. Zobaczymy. No weźmy sobie, zaznaczmy to jako kategorię GSM. Oczywiście możemy sobie dodać jakąś notatkę tutaj. Powiedzmy, nie wiem, jest OK.
Tak. Kolejna rzecz, możemy sobie dodać etykietę. Powiedzmy, że dotyczy to Samsunga Galaxy S4, czyli zróbmy sobie SGS4. Musimy utworzyć sobie taką etykietę, bo jej nie mamy. I robimy OK. I mamy. Etykiety powinny nam się tutaj zapisać. A to chyba będzie widoczne później, tak, jak zapiszemy. I powiedzmy, że zapisujemy to. Mamy OK. Zostało to zapisane w albumie z wycinkami. Przechodzimy sobie do tego albumu teraz i wybieramy sobie tą kategorię. O, mamy GSM i mamy tutaj, że naszą notatkę. Dodatkowo mamy etykietę, którą sobie dodaliśmy, więc no można to sobie fajnie jakby wszystko segregować. Oczywiście możemy dodawać sobie te dodatkowe etykiety. I to jest o tyle fajne, że później, jeżeli dodajemy sobie etykietę do tego wszystkiego, to mamy później S-szukacz, który pozwala nam na przykład segregować wszystko na przykład o Samsungu Galaxy S4, wszystko o Samsungu Galaxy Note 3. Dzięki temu możemy do tych artykułów, które gdzieś tam powiedzmy są ważne, nie wiem, jakieś wgrywanie softu, jakaś awaria, coś tam, no jakieś takie istotne rzeczy, możemy sobie zapisywać albumie z wycinkami i później do tego wracać w bardzo prosty sposób to odszukać. I generalnie gdzie możemy jeszcze z tego korzystać? Właściwie wszędzie, bo wystarczy, że wejdziemy sobie do Google Play. Dobra, mamy jakąś tutaj aplikację, obojętnie co weźmy sobie. Weźmy sobie obojętnie jaką aplikację. Dobra, darmowe książki, coś tam. Nieważne. I wystarczy, że przytrzymamy sobie przycisk, robimy sobie album z wycinkami i zaznaczamy sobie całość tego tekstu, żeby tak, no nie wiem, mam nadzieję, że on to całą stronę razem z linkiem nam tutaj wrzuci. O, widzicie, i od razu aplikacja, tyle zajmuje, oceny, opis. I możemy sobie to wrzucić, że to jest jakby nasza następna kategoria. Zróbmy sobie, nie wiem, to było coś o książkach, to zróbmy sobie książki. Mamy książki i dodajemy sobie. Jest gotowa, zapisana. No i teraz po przejściu z powrotem do albumu z wycinkami mamy kolejną kategorię książki. Przechodzimy sobie do tej kategorii. I teraz tak, kiedy jest opublikowana, te wszystkie informacje i tak dalej, możemy sobie chyba, czy możemy? Nie, nie możemy, ale powinniśmy mieć możliwość jakby przejścia do sklepu Play. Tu możemy sobie rozwinąć oczywiście. O, i tu mamy jakieś linki dodatkowe. Czasami jakby to nie do końca działa, bo tak, bo powinno być tak, że powinniśmy mieć możliwość przejścia do Google Play. Tak samo jak z YouTube, że możemy oglądać to. A z YouTube to wygląda to w ten sposób, że wystarczy po prostu przejść do jakiegoś filmu, tylko nie wiem, czy musimy wejść w konkretny film, czy też nie. Zaraz zobaczymy, jeszcze to sprawdzimy.
Zaznaczmy sobie album z wycinkami jeszcze raz, zaznaczamy sobie ten film. I powinna nam się pojawić tutaj, no właśnie, powinna nam się pojawić taka strzałka, że możemy odtworzyć ten film, a niestety nam się to nie pojawia, więc musimy chyba przejść już do konkretnego filmu. Robimy album z wycinkami jeszcze raz, niech to nam się uruchomi, zaznaczamy sobie i czy teraz to będzie działało poprawnie, zaraz zobaczmy. Weźmy sobie to do GSM, zapiszmy sobie i przejdźmy z powrotem do aplikacji, do tej albumu z wycinkami, o tak, przejdźmy sobie do GSM i dodaliśmy sobie to. Czy teraz będzie? Nie, tak jak widzicie, nie ma możliwości odtworzenia tego i problem jest o tyle skomplikowany, że na Note 3 też występował, tak jak wspomniałem, ale zostało to poprawione. Widzę, że tutaj jakby to chyba nadal kuleje z tego właśnie względu, bo no to powinno już działać jakby bez problemu. Dobra, zobaczmy sobie coś tam, co obejrzeć. Spróbujmy jeszcze jedno sobie wgrać. Album z wycinkami. Dobra, weźmy sobie Engaged. Starałem się tak w miarę ok obrysować. Przesłany film. No nie wiem, zobaczmy, czy to się uda. Zróbmy sobie znowu tą galerię, kategorię tutaj. Bierzmy sobie dodane. No i dalej nie możemy tego otworzyć. Czyli widzę, że tu jest albo ten problem, albo ja to kiepsko zaznaczam. W każdym razie, no, na Note 3 działa to już lepiej zdecydowanie, ale też później była aktualizacja, która to zepsuła i później znowu to naprawili, więc możliwe, że również tutaj zostanie to poprawione. No dobra, wejdźmy sobie jeszcze na ten film, zaznaczmy sobie. I może, aha, jakaś reklama nam się otworzyła. Zaznaczmy, zobaczmy, co wyjdzie z reklamą. Powinno nam się tutaj... Nie, to też nie będzie możliwości odtworzenia tego. A spróbujmy inaczej może to zaznaczyć. Zaznaczmy sobie to w ten sposób, że tylko zaznaczymy sobie tylko ten film. Może w ten sposób się uda. Nie wiem, dobra, zapiszmy sobie w tym głównym tym razem i zobaczmy, czy to coś zmieniło, czy też nie. No nie, niestety to jest od pauzy, niestety nie możemy tego uruchomić. No nie wiem, mówię, no działa to różnie. Niestety widać, że tutaj nie jest to dopracowana i ta aplikacja jakby nie jest poprawiona. Wszystkie aktualizacje są, więc powinno to działać w każdym razie. No i również możemy sobie jakby z wszystkich innych aplikacji wyciągać powiedzmy te informacje, czyli powiedzmy mamy muzykę naszą, włączmy sobie tą muzyczkę, którą mamy tutaj standardową, albo z wycinkami sobie robimy.
I zaznaczamy sobie naszą piosenkę. Zebraną wartość. Zaznaczamy sobie, ale czy my to będziemy mogli później otworzyć, tego nie wiem. Zatrzymajmy sobie to, żeby nam tutaj nie grało. I sprawdźmy w albumie z wycinkami, czy rzeczywiście możemy sobie to uruchomić, czy też nie. Nie. Więc no mówię, no raz lepiej to działa, raz gorzej. Nie wiem dlaczego, czasami to zależy od tego, jak zaznaczymy też tak naprawdę aplikację. Powinny się w większości miejsc pojawiać linki, powinny się całe strony konwertować do właśnie albumu z wycinkami. Na Note 3, tak jak wspomniałem, działa to lepiej, nie wiem dlaczego. W każdym razie no myślę, że i tak bardzo fajna aplikacja jest z tego względu, że sporo rzeczy naprawdę możemy tutaj robić, dodawać sobie te kategorie. Jeśli chodzi o dodatkowe opcje, to możemy to gdzieś tu mieliśmy, możemy to połączyć z kontem Samsung i wtedy nam się to wszystko eksportuje do kolejnego urządzenia. Tak sądzę, bo możemy później importować to. Nawet, aha, czyli możemy sobie importować z innych plików. No i tak to wygląda. Później mamy to w takiej postaci, taki kafelek, że po prostu możemy sobie przejść, powiedzmy, o, to była rzecz, która nas interesowała i tutaj mamy zapisane wszystko i tutaj, tak jak widzicie, link jest zapisany, więc można sobie bezpośrednio przejść, więc raz to się udaje zaznaczyć, raz się nie udaje tego zaznaczyć. No i tak to właśnie wygląda. Tutaj więcej informacji nie ma, w poprzednich filmach było więcej informacji. Mimo wszystko myślę, że aplikacja jest warta uwagi, troszkę wymaga dopracowania, ale tak naprawdę jest bardzo przydatna, no bo mamy wbudowany taki po prostu pocket do ściągania naszych informacji, zapisywania tego, co dla nas ważne. Zresztą możemy też sobie zapisać, nie wiem, to, co jest dla nas istotne na całym pulpicie. Zaznaczmy sobie całość i zobaczmy, czy możemy sobie to dodać bez problemu. Oczywiście więcej elementów, to dłużej to automatycznie trwa, więc musicie się z tym pogodzić, że też no, on wykrywa tutaj te aplikacje. O, widzicie, wypisał wszystkie aplikacje, jakie mamy i mamy to już też w albumie z wycinkami. Wiadomo, można zrobić screenshota, ale z drugiej strony mamy już teraz napisane wszystko to, co tutaj jest wyszczególnione na danym ekranie. No, możemy sobie oczywiście to później udostępnić, usunąć i tak dalej, więc zapraszam do korzystania, dajcie znać, co myślicie o tej aplikacji, bo pewno osoby, które się interesowały Note'em 3, już ją znają i jakieś zdanie też sobie wyrobiły, a osoby, które korzystają na Note 10.1, bardzo proszę również o komentarz, co myślą na temat tej aplikacji. Dzięki bardzo, trzymajcie się i pozdrawiam, cześć.